Wiecie co? Naprawdę chciałem kiedyś zrobić normalny let's play z Minecrafta na normalnym świecie. Ale ja po prostu chyba nie mogę. Spójrzcie. <laughs> Malutka wysepka bez niczego. Z wodnym krzyżem po środku. No, czy to nie jest epicko? Czy tu się w ogóle da przeżyć? Ostatnio grałem na takiej wyspie, gdy ostatni raz grałem w Minecrafta, czyli gdzieś w styczniu. I bawiłem się tam właśnie bardzo świetnie, dlatego chyba nic się nie stanie, jak zagram sobie jeszcze raz. A przestałem wtedy na niej grać, ponieważ przebudowywałem dom, który był na wysokości. Zniszczyłem łóżko i przypadkowo spadłem. Później zrespawniłem się gdzieś, gdzie nie wiedziałem, gdzie jestem i nie mogłem już mojej wysepki znaleźć. Tam widzę, że robi się jakaś wyspa kolejna. O, sadzonki. Ale mam nadzieję, że póki co nie będzie ona nam potrzebna do przeżycia. Chociaż na pewno chciałbym się tam kiedyś wybrać. Epicka mapa. Naprawdę mi się podoba. A tak się rzadko zdarza. Gdzie? O, tu jest moje drewienko. Dobra. Nie ma co tu się dużo roztegowywać, ponieważ zaraz zrespawnują się potwory. A wtedy już nie będzie tak fajnie i przyjemnie. Lubię takie wyspy, bo trzeba na nich dużo oszczędzać, nawet taki zwykły budulec jak dirt, który niby jest nieprzydatny, a tutaj jest bardzo cenny, ponieważ dzięki niemu można hodować zboże, jeść cokolwiek. Właśnie. No tak. <laughs> Jeść cokolwiek, bo spawnują się na nim również zwierzęta, z tego co pamiętam. Boże, jak ciemno. Jak tam jest brightness and bright. Mam nadzieję, że będziecie coś widzieć. Na razie nie ma tu węgla. Matko, jak głupio. Rośnijcie drzewka. Błagam was. Przydalibyście się mi teraz. Pumpkin!
Enderman może mi naskoczyć. O, dobra, zdejmę. Ja tam widzę bambosza. Tam kolejną trawę z dirtem. Grasa z jakimiś innymi grasami. Kurde, muszę jakoś przeboleć i znaleźć trochę węgla, bo wtedy moje szanse na przeżycie wzrosną o jakieś kilka procent. A przynajmniej wy będziecie wtedy coś widzieć. Mam taką nadzieję. Ogółem fajnie się dzisiaj czuję, ponieważ jak wiadomo jest przerwa. Teraz świąteczna. Długi weekend i te sprawy. Ja już mam długi weekend od dzisiaj rana, ponieważ nie poszedłem do szkoły. I mogę nagrywać. Żelazo. O, żelazo! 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 Kamienny kill off now. Kamienny kill off now. O Boże, jaki śmieszny. Szybko. Mój pasek głodu schodzi do zera. Znaczy, póki co pomału, ale i tak boję się, że tu zdechnę, zanim cokolwiek znajdę. Przydałoby się znaleźć kilka pajączków. Bym sobie chociaż zrobił wędkę i połowił rybki. Ale czarno to widzę. Kop, kop, kill off. Tam poziom 40. Znając moje szczęście, zaraz znajdę diamenty. A węgla ani trochę. O my gosh. Naprawdę nie ominąłem węgla. Zdycham. What the hell was that? Nie lubię cię, Minecrafcie, daj węgiel. Jakbyś mnie lubił, to byś mi dał. If you know what I mean.
Fuck you. Dlaczego jesteś taki chamski w Minecrafcie? Przecież wiesz, że ja tu nagrywam. Przecież powinieneś wykazać się chociaż odrobiną współczucia i dać mi trochę węgla. No bo czemu nie? Mówiłem. Masz żelazo? Pewnie, bierz, chłopie, co tam? Żelazo to ci dam, nawet garściami się będą sypać, będziesz miał 16 żelaza, węgla ci nie dam, bo nie. Ale co tam, żelazo sobie łap, nie wiem jak sobie to przepalisz, ale weź se, na zdrowie. Boże, tutaj nawet nie ma cave'ów. Jak słabo. Daj węgiel, dziwko. Pozwę się do sądu. Przypominają mi się te bugi za wersji beta, gdzie stawało się w gravelu i... Węgiel! No. Dzięki. Dobra, nie narzekam, chociaż jest światło. Jakie łaskawstwo. Tam już jest ciemno. <laughs> Latarka. Ja pierniczę. Are you fucking kidding me? Wow, on się wystraszył. <coughs> Matko, mini zawał. Ten dźwięk. Boże. Co to było? Ach. Dobra, trochę się ogarnąłem. Ale coś nie widzę żadnego niczego, co by można było. Wiecie. Chyba muszę się udać na tamtą wyspę, nie ma innej możliwości, aby tu przetrwać. Muszę zdobyć jakiś węgiel. A bez węgla tutaj ani rusz.
Więc przynajmniej zetnę tamte drzewa, z których zrobię węgiel. Bo boję się, że mnie potwory zaciupią prędzej niż cokolwiek zrobię. No ale... Kurde, mikrofon mi się przestawia. No nic. Ładny brzozowy las. Pędźmy ku przeznaczeniu. Ponieważ musimy mieć węgiel na opał. I w ogóle. Shit happens! Już się te skurczysyny zdążyły. Nie, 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 nie. Ja sobie wysiadnę. Wysiądę, wysiadnę, wyteguję. Czy nie można jeść? Kurczak. Kurczak, sorry, ratujesz mi życie. Timber mod jednak jest świetny. Ty też mi ratujesz życie. Jeszcze kilka takich drzewek i mogę spadać na moje włości. Wow. Aj, wziąłem sadzonkę. Nic się nie stanie, gdy na mojej wysepce też będzie kilka brzózek rosło. Teraz gdzie ona była? Chyba tam. Mam nadzieję, że trafimy z powrotem. Gdyż Minicraft bywa denerwujący. To chyba tam było, tak? Mhm. Siekierą obronię, jeżeli coś tam jest. Zaciupię siekierą. Kamienną, żeby nie było. Oszczędzaj surowce. <laughs> Screw you! Motherfucker. Piec. Po pierwsze primo. Trochę tego. Trochę żwiro, trochę piocho.
Pierwszy węgiel już jest. Mogę stworzyć drugi piecyk. W tym przypadku. Nie. Tak to zrobimy. Coś tak patykami się zbytnio nie opyla. Trudno. Niech już przeleci ten węgiel. Ja żyję! Frajerzy. A właśnie. Sapling, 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 sapling. Alright, baby. Yeah. Daj kurczaczka. Tylko tyle mam drewienków. No nic, musi mi wystarczyć. Ale póki co to ja się będę z wami żegnał. Tak będą wyglądać te let's playe z tego Minicrafta. Bo ja nie umiem zbytnio w niego grać, ja nie jestem jakimś, nie wiem, CSTG, <laughs> żebym potrafił robić filmy z niego. Aczkolwiek ja to gram have fun, bo już dawno Minecrafta nie grałem. A takie zabawy na takich wyspach lubię, bo na takie się okazuje prawdziwy survival i sens Minecrafta według mnie. Także mam nadzieję, że się podobało. Bye bye.